Dzisiaj jesteśmy w Esteponie i w Esteponie z kolei jest zupełnie inny vibe. I jeżeli chodzi o położenie Estepony, to też myślę, że to trochę tłumaczy, dlaczego tu jest trochę inny klimat. Bo we Fuengiroli byliśmy tak pomiędzy Marbellą a Malagą, a tutaj z kolei w drugą stronę pojechaliśmy, czyli jesteśmy teraz między Marbellą a Gibraltarem. I chyba właśnie ten kierunek bardziej w stronę Gibraltaru, jeszcze bardziej na dół, trochę bardziej nam odpowiada. Bo sami zobaczcie, że tutaj jest właśnie bardziej zielono, bardziej tak różnorodnie, jeżeli chodzi o roślinność. Idziemy zobaczyć troszeczkę, jak tu ludzie w Esteponie spędzają czas. Tutaj jest podobno dość sporo Polaków, także sprawdzimy. Cicho, spokojnie, słychać morze. Jest zaznaczone kropką, gdzie my jesteśmy. Czyli pójdziemy sobie tutaj do końca, zawrócimy i wrócimy i przejdziemy aż do Bahia Beach. A teraz jesteśmy na La Rada Estepona. Warto było przyjechać, żeby zobaczyć traktor?
Super traktor, tak?
Super Estepona, tak? Estepona dziesięć na dziesięć.
Wystawiamy piąteczkę Esteponie, bo jest traktor.
Z jednej strony na końcu jest, proszę bardzo, taka oto latarnia. Idziemy dalej zobaczyć, czy coś jest jeszcze oprócz tego. A za latarnią jest port, marina, więc chyba sobie to tym razem odpuścimy i wrócimy i przejdziemy po prostu do końca promenadą. Rozmawiajmy może o pogodzie. Dzisiaj mamy, który maja? Jakoś trzynasty, czternasty, coś takiego.
czternasty, bo wczoraj był trzynasty piątek.
czternasty.
Ale wczoraj pokazywało dwadzieścia dwa stopnie, yy, a tak odczuwalnie to myślę, że było gdzieś w granicach trzydziestu jak w Polsce.
No, zupełnie odczuwalnie jest dużo, dużo cieplej, tak. Dzisiaj jest jeszcze spoko, bo cieje na przykład, o, wieje fajnie, więc, więc to jest mega spoko, bo trochę jednak inny jest odbiór tej temperatury, ale trzeba się nastawić na to, że właśnie tak jak teraz mamy po, połówkę maja, to tutaj już jest naprawdę ciepło, tak jak potrafi być bardzo ciepło w Polsce, gdzieś tam w czerwcu, lipcu, więc jesteśmy bardzo ciekawi, jak tutaj faktycznie będzie, właśnie jak będzie taki środek sierpnia, kiedy ta temperatura już się na dobre rozkręci. Mała przerwa techniczna na placu zabaw.
Kumpla, od razu.
<laughs> O, ziup.
Ahí sentamos. Este es más grande que el de casa, ¿eh?
I siup. Mm. Place zabaw, też bardzo fajne. Zobaczcie, taki długi ciąg. Bardzo dużo placy zabaw tu jest po drodze. Że zatrzymaliśmy się na jednym, na bujanie. Fajnie, kolego?
Fajna ta Estepona, mają traktory, bujawki.
Mają place zabaw, tak, warto było przyjechać. Jeszcze jakby jakieś lody albo churrosy, ewentualnie kalmar w cieście, to on już będzie full usatysfakcjonowany.
Będziesz szczęśliwy, taki. Jak będzie czurosik jakiś z czekoladką.
Jak będzie churrosik z czekoladką, to mama będzie szczęśliwa. W Hiszpanii prawie od miesiąca, a jeszcze churrosa żadnego nie zjadłam. A nie zhańbię się mrożonym z, z Mercadony.
<laughs> O jacie, ale wielkie. Tak, tak, du- dużo ładniej niż w Fuengiroli. I zobaczcie na te gigantyczne kaktusy, po prostu ogromne, wielkości standardowego drzewa. <laughs> Tylko te wielkie palmy są wyższe. Jeżeli o nas chodzi, to w ogóle Fuengirola się nie umywa do Estepony.
Wystawiamy dosyć subiektywną opinię tym miastom.
No tak, tak. Jeżeli chodzi o takie zwiedzanie na przykład jednodniowe, żeby przyjechać sobie na jeden dzień, no to tu się nam dużo bardziej podoba.
Czynności. Zobacz, jak pieski śpią tam.
Ale pieski, pieski, owieczki.
No.
A z tyłu jakie kaktusy fajne.
Dwa rodzaje kaktusów.
Proszę bardzo, można w szachy zagrać na świeżym powietrzu. Przy wejściach na plażę są takie placyki z prysznicem, trochę cienia, można się przebrać, umyć. Jestem ciekawa, czy to przypadkiem nie jest e, rzeźba na podstawie rysunków tego hiszpańskiego autystycznego artysty, teraz nie pamiętam. E, a nie, sorry. Rafa Macaron.
Rowerek czy co?
Jakie tu kwietniki piękne. Na górze palma, a na dole kwiatki. Można się kawusi napić albo zjeść śniadanko w Oliverii. Tutaj kolejny, tylko że żółty. Zadbane, czyściutko, fajnie. Chiringuito, ponieważ tu tutaj wszędzie praktycznie możecie zobaczyć Chiringuito El Madero, czyli bar na plaży El Madero. Chiringuito to jest bar na plaży, no i potem zawsze jest nazwa. Zobaczcie, jak się tam macki od ośmiornicy, nawet nie wiem, narożnie, na grillu, jak to nazwać, taką łódkę. Jak się tam opiekają razem z rybą, ktoś sobie zamówił. Jeśli ktoś woli klasykę, to Burger King i Telepizza też się znajdzie. <laughs> Tam na końcu już widzimy, że już jest rondo, auta jadą i tak dalej, także chyba sobie odpuścimy i tutaj przejdziemy, e, wrócimy takimi drobnymi uliczkami. Promenada, plaża bardzo fajna, bardzo sympatyczna.
Ma. Ten, widzisz, ten właśnie...
<laughs> Zobaczcie, knajpa za knajpą. Wszędzie można przysiąść na drinka, na kawkę. Ale tu pięknie, no Estepona super.
Nie. Wraca, zobacz, on tu ma parking w ogóle.
Ale pięknie. To jest takie miejsce, gdzie na tydzień, dwa na wakacje z chęcią bym przyjechała właśnie. I codziennie sobie tu przychodziła do którejś knajpy na inny obiad.
O.
Wow, wow, ale fajnie. Zobaczcie, ile tych pomarańczy tutaj rośnie. <laughs> Super, super, naprawdę super tutaj ten plac. W ogóle Estepona bardzo piękna. Tutaj ten plac świetny, zobaczcie. Pełno drzew pomarańczowych. Mega. Idziemy na jakieś lody, na ochłodzenie. E, wzięliśmy, bo tutaj ogólnie jest szał na te kupony. Widzimy, że Hiszpanie bardzo chętnie kupują i grają. Więc poszliśmy też do takiej budki i kupiliśmy jeden Dia Internacionale Familia i jeden euro jackpot, cztery euro, dwa kupony. Zobaczymy, może akurat się nam poszczęści na jakąś hiszpańską haciendę.
Dajcie znać w komentarzach, ile kosztuje Eurojackpot w Polsce.
<laughs>
A tak naprawdę yy, żarty, żarty na bok, chyba piętnaście złotych kosztuje Eurojackpot w Polsce.
Dużo, więcej. Więcej. No, znaczy się tutaj jest po dwa euro, czyli no licząc nawet razy pięć, no to dychę, no to nie ma jakiejś dużej różnicy. Ale to się nie dziwię, że tak chętnie tutaj kupują, bo tu wychodzi taniej za ten Eurojackpot. U nas lotek jest najtańszy, patrzcie, kolejny.
A jest, jest tych punktów sporo.
Bardzo dużo. Co, co chwila. Czyli jednym słowem Hiszpanie żyją nadzieją, <laughs> że wygrają.
Podatek od marzeń.
Podatek od marzeń. Tak. Wchodzimy do piekarni w nadziei, że będzie jakieś świeże pieczywko może, bo jutro niedziela. O, jakie fajne! <laughs> Słodkie żółwiki.
Zjedz najpierw.
Wzięliśmy tak brownie, taką briochette. Ja wzięłam takiego zawijańca z czekoladą i croissanta, i chlebek z taką bardzo ciemną skórą i wyszło łącznie dziewięć sześćdziesiąt. Spoko jest to, że jest tutaj dużo darmowych miejsc parkingowych, czyli tych oznaczonych białą linią. Pamiętajcie o tym. Bardzo szybko przyjeżdżają. Fruteria, verduleria. Ale fajnie. Mhm. To na pewno byłyby spoko ceny. Wyjeżdżamy właśnie z Estepony i myślę, że to jest takie miejsce, do którego chce się wracać, do którego spokojnie moglibyśmy jeszcze kiedyś przyjechać, na przykład y, taką popołudniową porą, żeby się jeszcze przejść w zachodzącym słońcu. Jest to naprawdę bardzo, bardzo pięknie. Także Estepona dziesięć na dziesięć.
A teraz idziemy szukać, co tutaj dobrego zjeść.
Może zupkę jakąś?
Idziemy szukać, co zjeść dobrego dzisiaj. Co sobie zjemy?
Może zupkę jakąś teraz?
Coś lekkiego. Pani po stópkach posmyrała, tak? Już miłość.
Takie takie.
Takie, takie. Wstyd się przyznać, ale takie guacamole już zrobione jest tańsze od awokado, takiego świeżego. <laughs> A w Polsce, w Polsce jest na odwrót. Więc dzisiaj na obiad taki bardzo prosty. Po prostu właśnie makaron z przyprawami i z guacamole i do tego grillowane warzywa. I to wszystko. <laughs> No a mały po prostu zajada się tym makaronem z guacamole. Uwielbia. A Piotr sobie do jedzenia dodaje takie tartę habanero, papryczki.
Pani dostała właśnie szlabanem w głowę.
Idziemy plażować.
Jest grubo po piątej. A tutaj cały czas pięknie świeci słoneczko, także wykorzystujemy dzień do końca. Levante Beach.
Chłopaki robią babki, więc ja wykorzystam tę chwilę. Pójdę się trochę pokąpać. O tej porze jest tu mnóstwo dzieci w weekend, jak widzicie, są nie tylko dzieci.
Zbierać.
Chodź, kochanie, to nie nasze, wiesz? Ojej, jaki krabik biedny. Wystraszony, chowa się chyba, co?
No, wyszedł pewnie stąd.
Mhm, a tam jest ich pewnie pełno. Nie może być tragicznie.
Był krabik, a tam panowie skaczą, tak? Z klifu.
O, tam, tak, pokaż jak ten, jak tu może się uda złapać.
Pokaż telewidzom.
O, nawet dziewczyna skacze, nie tylko panowie.
Aha. Le- ledwo doskoczyła do końca tej tej, ale kolana by były zdarte.
No. Fajnie skaczą? Fajnie skaczą? O!
A, tam.
Tam, tam. Założyć mam go, czy co? Namiot złożony, spadamy. Namiot niepotrzebny jednak, już o tej porze nie było w ogóle słońca ani wiatru.
Uwaga, wchodzimy w krzaczki. Siuk, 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 siuk.
<laughs> Ojej! <laughs>
Siu, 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 siu. Siu, siu.